Co robią ludzie bogaci, czego nie robi klasa średnia? Oto cztery nawyki, które możesz wdrożyć od dziś. Bogaci planują. Klasa średnia reaguje. Zamiast żyć od pierwszego do pierwszego, ustalają cele, budżet, strategię. Zadanie dla Ciebie? Usiądź dziś na 15 minut i zaplanuj swoje finanse na kolejny miesiąc. Bogaci codziennie się uczą. Nie Netflix, nie scrollowanie, tylko książka, podcast, webinar. Zadanie? Zamień 15 minut TikToka na 15 minut rozwoju. Bogaci inwestują, klasa średnia tylko oszczędza. Pieniądz musi pracować. Jeśli leży na koncie, traci swoją wartość. Zadanie? Sprawdź dziś i dowiedz się więcej o tym, jak działa ETF, REIT albo może obligacje skarbowe. Bogaci otaczają się właściwymi ludźmi. Z kim przestajesz, takim się stajesz. Znasz to? Zatem zadanie dla Ciebie: napisz do jednej osoby, od której możesz się czegoś nauczyć. Te nawyki nie są żadną tajemnicą. One są dostępne. Pytanie brzmi, czy zaczniesz działać od dziś? Bo droga do wolności finansowej zaczyna się od jednej decyzji.